Marcin Hakiel chwali się romantyczną zdjęciową z ukochaną, foto. Rozstanie Marcina Hakiela i Katarzyny Cichopek było sporym zaskoczeniem dla fanów pary. Ale od tego czasu minęło już kilka miesięcy, a byli małżonkowie układają sobie życie u boku nowych partnerów. Aktorka znana z M jak miłość jakiś czas temu zaręczyła się z Maciejem Kurzajewskim. A Marcin Hakiel promienieje u boku tajemniczej blondynki. Widać, że nowy związek tak go pochłonął, że zrezygnował nawet z publicznego komentowania medialnych rewelacji wokół relacji jego byłej żony. W przeszłości Hakiel był niezwykle aktywny na swoim Instagramie. Marcin zamieszczał pełne emocji Instastory i chętnie organizował pytania i odpowiedzi na swoim profilu, gdzie nierzadko żalił się internautom. Te czasy jednak już minęły, bo tancerz konsekwentnie nie zabiera głosu na temat byłej żony. Nie pokusił się nawet o skomentowanie jej zaręczyn. Niedawno okazało się, że pewien udział w nowej postawie Hakiela może mieć jego ukochana Dominika. Bo jak ujawnił informator Plotka, kobiecie zależy przede wszystkim na spokoju. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Dominika nie chce żadnych afer medialnych. Poprosiła Marcina, żeby nie angażował się w żadne spory i zrezygnował z ustawek z fotoreporterami. Bardzo mu na niej zależy, więc oczywiście się z nią zgodził. Są bardzo fajną parą i nie kryją swojego szczęścia, zdradzał w serwisie tancerz z otoczenia Hakiela. Informator serwisu twierdził również, że nowa ukochana Marcina ma poprawne relacje z Katarzyną i zależy jej, by kontakt ten taki pozostał. Kasia ma o niej jak najlepsze zdanie i pewność, że ta dziewczyna też ceni sobie spokój. Najważniejsze jest dla niej to, że dzieci ją lubią, a ona czule się nimi zajmuje. To wielka wartość w tych czasach, opowiadało źródło Plotka. Hakiel zadbał również o swoją prywatność i rzadko prezentuje wspólne fotki z ukochaną. A gdy te już się pojawią, widać tylko sylwetkę kobiety. Marcin na Instagramie przyznał jakiś czas temu, że to Dominika podjęła decyzję o niepokazywaniu twarzy. Tancerz nie rezygnuje jednak z publikacji wspólnych zdjęć. Tym razem pochwalił się relacją z romantycznej sesji zdjęciowej. Na fotkach widać eleganckich zakochanych, Dominikę w czarnym kombinezonie i odświetnego Hakiela. Na innym ujęciu widać zaś wpatrzonych w siebie zakochanych, którzy pozują na sofie. Tym razem wybranka Marcina zaprezentowała się w bieli, zaś tancerz w koszuli i ransach. Romantycznie.